Witajcie w zupełnie innej opowieści. Dziś o książce Krzysztofa Domaradzkiego Sprzedawca, która ukazała się nakładem wydawnictwa Czarna Owca. Z pewnością znacie tego autora. Krzysztof Domaradzki napisał bowiem kryminalną trylogię łódzką, czyli Detoks, Trans i Reset. Ale Sprzedawca z tą serią, z tym cyklem nie ma nic wspólnego. O czym jest Sprzedawca? Mówiąc najkrócej, o ludziach, którzy nie potrafią odpuścić. Dotyczy to zarówno głównego bohatera, biznesmena pracującego w budynku, który widać za mną, czyli w Warsaw Spire, a zarazem psychopaty oraz ścigającej go policjantki. O Kacprze Bergerze, czyli właśnie głównym bohaterze tej powieści, wiemy jedno. Berger to doskonały sprzedawca, coach, brylujący na TEDxie, młody, ale już znany biznesmen, tak naprawdę guru wszystkich tych, którzy chcą w przyszłości zostać dyrektorami sprzedaży w wielkich, międzynarodowych korporacjach. Ale tak jak mówiłem, to także psychopata oddający się najbardziej mrocznym zachciankom w piwnicy swojego domu pod Konstancinem. Oba te wątki, kryminalny i biznesowy, są tutaj równie wciągające, choć muszę przyznać, że mnie akurat ten drugi, czyli dotyczący życia wielkich korporacji, wciągnął bardziej. Może wynika to z faktu, że mam wieloletnie doświadczenie jako dziennikarz ekonomiczny. Tym, co nie pozwalało mi się oderwać od lektury, było w głównej mierze napięcie wynikające z bezwzględnych biznesowych rozgrywek toczących się gdzieś tam, za oknami sięgających nieba szklanych wieżowców. Owych akwariów, w których toczy się nieustanna walka o stołki, uznanie i horrendalne premie. Krzysztof Domaradzki jest dziennikarzem Forbesa, więc oczywiście wie, co pisze i choć jego powieść nie jest, rzecz jasna, reportażem, to nie mam wątpliwości, że pokazany przez niego świat robienia interesów bez oglądania się na innych, pozbawionych skrupułów szantaży, wymuszeń, nawet przemocy, wykorzystywanych tylko po to, żeby osiągnąć kolejny szczebel kariery, jest boleśnie prawdziwy. I co najmniej równie przerażający jak to, co jego bohater Berger robi po zrzuceniu skóry przebojowego biznesmena.
Ale uwaga, podczas lektury wpadamy w pewną pułapkę. Otóż o działaniach Bergera, w zasadzie o jego sukcesach w każdej dziedzinie życia, opowiada nam on sam. A pamiętajmy, jest sprzedażowcem, coachem, człowiekiem, który każdym swoim słowem może tak naprawdę uprawiać manipulację. Ta manipulacja objawia się także tym, że to choćby z jego ust słyszymy o toczącym się przeciw niemu śledztwie, jakie prowadzi komisarz Maria Falk, kobieta, czego Berger przecież nie ukrywa, równie zdesperowana i nastawiona na sukces jak on sam, a jednocześnie pozostająca zawsze krok za nim. Ten narzucony nam przez narratora kontrast między postaciami buduje jeszcze bardziej markę samego Kaspra Bergera. Dzięki temu kupujemy go z całym dobrodziejstwem inwentarza. Nie sposób mu przecież nie kibicować, przynajmniej w kwestiach dotyczących nakręcanego przez niego biznesowego dealu, jakiego zazdrości mu cała konkurencja. Berger pokazuje nam bowiem tę stronę swojej osobowości, której wielu z nas pragnie, czyli determinację i bezczelność, pozwalającą mu wybrnąć z każdej, najbardziej nawet kłopotliwej sytuacji. Uwielbiamy takich bohaterów, prawda? Nawet jeśli trudno przymknąć nam oko na czynione przez nich zło. Mówiąc o bohaterach sprzedawcy, trzeba oddać sprawiedliwość komisarz Marii Falk, bo tak naprawdę powieść, przynajmniej na jednym z poziomów swojej narracji, jest historią pojedynku dwóch silnych osobowości. Starcia ambicji, które mogą albo zagwarantować wygraną, albo doprowadzić do klęski, a które tak czy inaczej są nie do powstrzymania. Właśnie dlatego tak niecierpliwie przez cały czas wyczekujemy finału tej opowieści. Wspominałem już o wcześniejszych książkach Krzysztofa Domaradzkiego, więc tu mogę powiedzieć tylko jedno. Pisarz sprzedawcą potwierdza swoją markę.